Cześć ciekawscy! Jesteśmy pewni, że wielu z Was kojarzy swoje dzieciństwo z jakąś kreskówką lub serialem animowanym, którego oglądanie było jak święto. Być może też wielu z Was miało nawet liczne gadżety, kubeczki, plecaki i tym podobne związane z taką ukochaną serią. A czy marzyliście, by bohaterowie waszej bajki ożyli albo by powstała jego aktorska wersja? Brzmi świetnie, prawda? Dlatego wielce uradowani musieli czuć się fani animowanej serii Winx Club. A ponieważ Netflix wie, jak pobudzać nostalgię, zaprezentował fanom serial Przeznaczenie Saga Winx. Ale co w ogóle wiemy o tej franczyzie? Skąd pochodzi? Dlaczego powstała aktorska wersja i kim są główni członkowie obsady? Czy produkcja wywołała jakieś kontrowersje? Czy będzie drugi sezon? Jeśli też macie tyle pytań, to pozostańcie z nami do końca, bo zebraliśmy dla Was garść ciekawych informacji. Ale zanim przejdziemy dalej, nie zapomnijcie włączyć powiadomienia i zasubskrybować naszego kanału, aby nie przegapić żadnego z naszych przyszłych filmów. Nie zapomnijcie też polubić nas na Instagramie i Facebooku, aby być na bieżąco z najgorętszymi plotkami o celebrytach. Jeśli ktoś z Was właśnie obejrzał Przeznaczenie Saga Winx na Netflixie i pierwszy raz słyszy ten tytuł, to możecie być zaskoczeni, że jest on oparty na serialu animowanym. Oryginalnie była to włosko-amerykańska bajka pod tytułem Winx Club, współprodukowana przez Rainbow S P A i Nickelodeon, a stworzona przez Iginio Straffiego. Animacja, której akcja toczy się w magicznym wszechświecie zamieszkałym przez wiele fantastycznych stworzeń, takich jak wróżki, czarownice i inne, miała swoją premierę dwudziestego ósmego stycznia dwa tysiące czwartego roku. Niemal natychmiast odniosła ogromny sukces we Włoszech i pozostałych kanałach Nickelodeon na całym świecie. Polscy widzowie mogą tego nie wiedzieć, ale w oryginalnym dubbingu gościnnie wystąpiła Ariana Grande, użyczając głosu księżniczce Diaspro, podczas gdy Elizabeth Gillies podkładała głos Daphne. Animowany serial opowiada o przygodach grupy wróżek znanych jako Winx, uczęszczających do szkoły Alfej, gdzie uczą się opanowywać swoje moce oraz które walczą ze złoczyńcami. Ich zespół stanowi pochodząca z ziemi Bloom, która jest liderką z mocami ognia, Stella, wróżka słońca księżyca, Flora, wróżka natury i kwiatów, której postać z serialu Netflixa wywołała sporą dyskusję, więc zostańcie z nami do samego końca, by dowiedzieć się dlaczego. Następnie mamy wróżkę zaawansowanych technologii, Teknę, muzyczną Musę i Aishę, czarodziejkę fluidów, jak Morphix, z których może robić dowolną rzecz. Jest też Roxy, wróżka od zwierząt, która czasami dołącza do dziewcząt w ich przygodach. Straffi, twórca Winx, po raz pierwszy zaproponował wersję aktorską klubu w dwa tysiące jedenastym roku, po tym jak Viacom, firma będąca właścicielem Nickelodeon, została współwłaścicielem jego studia. Chociaż jak widać było nam dane czekać dekadę na ożywienie tej wizji. Co ciekawe, aby wspomóc jej spełnienie, mężczyzna zdobywał doświadczenie w telewizji, pracując jako producent przy innych programach. Wreszcie w dwa tysiące dziewiętnastym roku w Irlandii rozpoczęto zdjęcia do serialu. Produkcja Netflixa, choć różni się od oryginału, o czym za chwilę porozmawiamy, opiera się jednak na tym samym pomyśle. Oto wróżki uczą się radzić sobie ze swoimi mocami oraz walczyć ze złoczyńcami. Serial Przeznaczenie Saga Winx zadebiutował na platformie streamingowej dwudziestego drugiego stycznia i był niecierpliwie wyczekiwany przez fanów. Z miejsca też osiągnął pierwsze miejsce w rankingu oglądalności w różnych częściach świata. Chociaż pojawiło się też kilka drobnych kontrowersji, jeśli chodzi o obsadę.
Jakich? Już mówimy, ale zacznijmy od przedstawienia dziewczyn Winx. Zacznijmy od ich liderki, czyli Bloom, granej przez Abigail Cowen. To wróżka ognia z Kalifornii, która przed dostaniem się do szkoły nie miała żadnego kontaktu z magicznym światem. Chociaż Bloom jest debiutantką wśród czarodziejek, to dla grającej ją aktorki nie jest to pierwszy dramat fantasy dla młodzieży, bowiem wcześniej występowała jako Dorcas w innej produkcji Netflixa, Chilling Adventures of Sabrina. Zagrała także małą rolę w drugim sezonie Stranger Things i wystąpiła u boku K J Apy w dramacie Wierzę w ciebie. Nawiasem mówiąc o aktorze też mamy ciekawy odcinek, który już teraz Wam polecamy. Na razie kontynuujmy. Następnie mamy Stellę, wróżkę słońca i księżyca, która jest spadkobierczynią Królestwa Solari. Przez to też dziewczyna czuje ogromną presję, by stać się potężnym magiem. Początkowo jej postać wydaje się być zimna i nieuprzejma, ale wynika to z faktu, że ukrywa ona swoją delikatną naturę. W serialu tę postać gra Hannah van der Westhuysen, która wcześniej pojawiła się w brytyjskim dramacie Grantchester, a także w thrillerze Zatoka Zaginionych z dwa tysiące dwudziestego roku. Kolejna jest Aisha, wróżka fluidów. Dziewczyna narzuca sobie bardzo wysokie standardy i wymagania i chociaż jest profesjonalną czarodziejką, czasem jej frustracja z faktu, że nie może bardziej rozwijać swojej mocy, wyciąga z niej to, co najlepsze. Aisha jest najbliższą i najbardziej zaufaną przyjaciółką Bloom. Grają Precious Mustapha, która jest właściwie nowicjuszką w świecie aktorstwa, pojawiła się wcześniej tylko w Endeavour i The Stranger. W tym roku będziemy mogli zobaczyć ją jeszcze w brytyjskim serialu komediowym Code cztery zero cztery, który ma mieć premierę w kwietniu. Musa jest wróżką empatii, gdyż potrafi odczuwać emocje innych, jakby były jej własnymi. W trudnych chwilach jest to dla niej dość wyczerpujące, przez co czasami potrzebuje trochę przestrzeni, aby pobyć samą i oczyścić umysł. I to ją różni od bajkowego pierwowzoru, bo w animacji była czarodziejką muzyki. Natomiast grająca ją Elisha Applebaum też właściwie jest debiutującą aktorką, bo dotychczas w jej dorobku były tylko krótkometraże. Mówiąc o dziewczynach z grupy Winx, dochodzimy do wróżki imieniem Terra, która jest ziemską czarodziejką, kuzynką Flory, jak w bajce wróżki natury i kwiatów. Jej postać czasami odczuwa niepokój społeczny, ale jest bardzo miła, rozważna i chętna do zaprzyjaźnienia się ze swoimi współlokatorkami w apartamencie Winx. Rolę tę gra Eliot Salt, która w dwa tysiące dwudziestym roku wystąpiła w brytyjskim przebojowym serialu Normalni Ludzie. Tymczasem to właśnie ta postać wzbudziła oburzenie fanów i kontrowersje. Podczas gdy w bajce członkinią Winx z mocą ziemi była Flora, w serialu Netflixa została ona zastąpiona przez Terę. Powodem, dla którego wywołało to sprzeciw, jest fakt, że Flora oryginalnie jest latynoską postacią, której wygląd został oparty na Jennifer Lopez. Wielu fanów, którzy dorastając oglądali animację, oskarżyło platformę streamingu o wybielanie bohaterów. Są też jednak i tacy, którzy zwrócili uwagę, że ponieważ wspomniano, że Flora jest jej kuzynką, to być może w przyszłych sezonach możemy spodziewać się pojawienia tej bohaterki. Czy to jednak załagodziło sprawę? To jednak nie jedyna różnica między wersjami. I już o nich porozmawiamy, więc zostańcie z nami do końca. Chociaż serial próbował wyjaśnić nieobecność Flory, zastępując ją Terą, to okazuje się, że nie jest ona jedyną brakującą postacią. Tekny i Roxy również nigdzie nie widać i chociaż niektórzy fani byli na to trochę źli, inni spekulują, że podobnie jak w przypadku Flory, te dwie czarodziejki mogą pojawić się później. Zgadzacie się z tym, ciekawscy?
W dodatku podczas gdy, co wiadomo, Stella jest księżniczką, teraz uwaga, spoiler alert, jeśli nie widzieliście jeszcze serialu, to może trzeba ten fragment przewinąć. W serialu Netflixa jedynie zasugerowano, że Bloom ma korzenie w rodzinie królewskiej. Różnica jest znacząca, bowiem w oryginalnym serialu animowanym wszystkie wróżki Winx są księżniczkami. A jak wiemy, Bloom okazuje się być córką króla i królowej Domino i siostrą Daphne, następczyni tronu. W Netflixie ten wątek nie jest rozwinięty, ale znowu, może nastąpi to z czasem. Przejdźmy teraz do innego wątku, czyli chłopaków, bo zdaje się, że Netflix dramatyzuje ten aspekt jak tylko może. W serialu były chłopak Stelli, Sky, grany przez Daniego Griffina, interesuje się Bloom, a dziewczyny przez cały czas zastanawiają się, co się stanie, zrobić to czy tamto. Musa ma chłopaka o imieniu Sam, choć w kreskówce umawia się z Rivenem. Ale ta postać też pojawia się w serialu i gra go Freddie Thorpe. I teraz uwaga, kolejny spoiler. Musa i Riven mieli wspólny moment pod koniec sezonu, więc czy może to być zapowiedź romantycznego związku w kolejnej części? Hmm, musimy poczekać, by się dowiedzieć. W tym miejscu musimy jeszcze dodać, że Flora, a właściwie Terra, Stella i Aisha pozostają singielkami. Czy ich chłopcy pojawią się w drugim sezonie? Musimy jeszcze porozmawiać o złoczyńcach. W klubie Winx jest trio złych czarownic zwanych Trix. Ale serial Netflixa ma jedną wredną antagonistkę, która nazywa się Beatrix. Nie wiadomo, czy ma ona być mieszanką ich wszystkich, czy tylko zapowiedzią czegoś większego. Włoski twórca kreskówki Francesco Artibani unikał odpowiedzi, gdy pytano go o to na Twitterze. Fani więc wciąż mają nadzieję, że być może w następnym sezonie Icy, Stormy lub Darcy dołączą do serialu. To jeszcze nic, bo mimo euforii, jaką wywołała premiera serialu, oddani fani sagi nie kryli lekkiego rozczarowania. Stwierdzili bowiem, że serial Netflixa za bardzo stara się być mroczniejszym i szorstkim niż pierwowzór, a to w celu przyciągnięcia starszej widowni. Rozgoryczeni tym faktem sympatycy opowieści o Winx sugerowali, że przy takim podejściu to platforma mogła zlecić stworzenie aktorskiego serialu bajki Witch Czarodziejki, która też ukazała się w dwa tysiące czwartym roku i opowiadała o grupie dziewcząt z nadprzyrodzonymi mocami i walczącymi ze złem. Wiele osób zwróciło uwagę, że niektóre tematy w tej drugiej animacji były bardziej mroczne i poważne i lepiej pasowały do adaptacji aktorskiej dla starszej młodzieży. Jednakże mimo tej krytyki wielu fanów adaptacji Netflixa z niecierpliwością czeka na więcej. Czy zatem dostaną drugi sezon? Są szanse, że tak się stanie. Chociaż recenzje serii były mieszane, przyciągnęła ona uwagę zarówno fanów, jak i nowych widzów, więc wydaje się, że Netflix widzi w opowieści potencjał. Nie zapominając o tym, że pierwszy sezon Przeznaczenie Saga Winx był zaskakująco krótki, bo miał zaledwie sześć pięćdziesięciominutowych odcinków, które zakończyły się w taki sposób, że ludzie wręcz błagają o więcej. A ponieważ bajka trwała przez osiem sezonów i miała ponad dwieście odcinków, można śmiało powiedzieć, że szanse na wznowienie są bardzo wysokie, a materiału aż nadto. A wy ciekawscy widzieliście już serial Netflixa? Jak się wam podobał? Czy znacie wersję animowaną? Co sądzicie o różnicach między produkcjami? A może woleliście bajkę Witch Czarodziejki? Dajcie nam znać w komentarzach i jak zwykle nie zapomnijcie polubić tego odcinka oraz zasubskrybować naszego kanału, by nie przegapić żadnego z nowych filmów. Do usłyszenia wkrótce, cześć!